Uskrzydleni. Antologia wierszy witalistycznych. Wydawnictwo autorskie Magdalena Kapuścińska. Wieluń, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Czyta Czarek Papaj. Katarzyna Stachera. Ciepło chmur. Tyle ciepła dziś w powietrzu. Płyną białymi chmurami owiane pęki dzikich myśli, tak innych, tak fantastycznych. Liście i kwiaty, omszałe wspólną myślą, w Edenie tym na zwykłym świecie, płynącym jedwabiem, szmaragdem oka, z nowego staje się wszystkim. Księżyc przyświeca gwiazd tych źrenice tak pełne słońca. Jedyne na niebie.